Wielkie trzęsienie ziemi w Legii Warszawa. Jacek Zieliński nie będzie już dyrektorem sportowym klubu, ale w klubie cały czas zostaje. Mamy wiele pytań i tak naprawdę bardzo wiele niewiadomych. No bo kto tak naprawdę komu doprawił rogi? Czy te rogi ktoś w ogóle doprawił? I postaramy się zajrzeć za kulisy funkcjonowania klubu, relacji między poszczególnymi panami, po to, żeby wam te kwestie tego tematu jak najbardziej wyjaśnić.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Kto by się spodziewał, że Sztokholm będzie tak bardzo ważnym punktem w tym sezonie dla Legii Warszawa i wcale nie chodzi tutaj o boisko, a o szatnię. No bo jak już informował Tomek Włodarczyk, a także Roman Kołtoń, tam doszło do bardzo gorącej dyskusji na linii Goncalo Feio. Zarząd, w zarząd ubieram tutaj oczywiście Dariusza Mioduskiego, Radka Mozyrko, Jacka Zielińskiego, ale co najgorsze, przy tym wszystkim byli też zawodnicy, sztab szkoleniowy. No i tutaj w żaden sposób nie można złagodzić tego, co zrobił Goncalo Feio, też biorąc pod uwagę jego przeszłość. No też jeżeli zatrudniasz Goncalo Feio, mogłeś się tego spodziewać, ale no, klub automatycznie wyciąga z tego wnioski i w pierwszej kolejności daje karę Goncalo Feio. Tutaj akurat jedna adnotacja do informacji chyba Tomka Włodarczyka. Też y, nagrywamy ten materiał, mamy trzynastą czterdzieści sześć, także jeżeli coś później skądś wyjdzie, to też z góry przepraszamy, bo wiadomo, jak to bywa w przypadku nagrywanych materiałów, ale z czego wiem, ta kara jest w zawieszeniu, czyli teraz automatycznie został ukręcony taki bat nad Goncalo Feio, czyli klub no, dał mu karę, czyli w jakiś sposób wymierzył sprawiedliwość, mówiąc w cudzysłowie, a dodatkowo będzie miał taką karę w zawieszeniu nad Goncalo Feio w razie jakby mu przyszło do głowy coś, żeby znowu zamącić, żeby znowu w jakiś sposób zbyt mocno wyartykułować swoje myśli. I tutaj przechodzimy do kolejnej kwestii. Czy to miało jakiś wpływ na zwolnienie Jacka Zielińskiego? Na to pytanie tak naprawdę odpowiedzi nie znamy. Choć z drugiej strony, no wydawało się, i to każdy z polskich newsmenów potwierdzał, nasze informacje gdzieś też były blisko tego, że Jacek Zieliński zostanie. Kwestia tylko daty ogłoszenia nowego kontraktu, no ale tutaj możemy się tak naprawdę tego tylko domyślać. Żeby wyjaśnić całą sytuację, to postarajmy się może yy, nakreślić całą zależność, jeżeli chodzi o poszczególnych panów w Legii Warszawa, bo te relacje, myślę, mają wpływ na dzisiejsze decyzje całego klubu. Na początek weźmy tych, o których mówiliśmy od samego początku materiału, czyli Goncalo Feio, a także Jacek Zieliński, bo Choć wydaje się, że wszystkie te artykułowane myśli przez Goncalo Feio w trakcie y, całego tego sezonu, bo nie mówimy tutaj o szatni, ta szatnia oczywiście jest skandalem, natomiast y, patrzymy sobie na konferencje prasowe.
Ja oczekuję jakość. Reszta ja sobie lepiej. Ze sztabem, z drużyną, my sobie poradzimy. Żebyście nie pisali więcej, że to taki profil, trener chciał inny, nie, to są historie, to, to nie istnieje, nie. Żadnych profilów, jakości, jakości.
Te wszystkie myśli Goncalo Feio, y, no tak jak mówimy, niedosłownie przemycane, one nie miały w ogóle y, uderzyć w Jacka Zielińskiego, bo jak słyszę z otoczenia klubu, to tam tak naprawdę nie było nigdy złej krwi pomiędzy Jackiem Zielińskim a Goncalo Feio. Sam Goncalo Feio zawsze czuł taki szacunek, może to nawet złe słowo, bardziej wdzięczność Jackowi Zielińskiemu, że po prostu podał mu rękę w momencie, kiedy no tak P R-owo był naprawdę skreślony Goncalo Feio w Polsce, a dodatkowo dostał od Jacka Zielińskiego nie dość, że super pracę, to tak naprawdę spełnienie swoich polskich marzeń, bo jak mówił od początku, pracował w Legii Warszawa jako jeszcze trenerski dzieciak i dostał tutaj wymarzoną swoją pracę w roli pierwszego trenera. Wszystkie te myśli Goncalo Feio, one były ukierunkowane w osobę Radosława Mozyrko. To jest szef skautingu Legii Warszawa, który odpowiedzialny jest za wyszukiwanie odpowiednich zawodników. On przekazuje taką szerszą listę, później oczywiście też okrojoną, tak zwaną shortlistę. No i trener, a także dyrektor sportowy sobie spoglądają na tę listę i zastanawiają się, kto może przydać się do Legii Warszawa, no bo przecież powiedzmy sobie szczerze, tak jak e, chwalił się Goncalo Feio na konferencji prasowej tym, że on ściągnął do Legii Warszawa Rubena Vinagra,
Jest jeden piłkarz, na który ja naciskałem, jak już mówimy zupełnie szczerze, miesiąc musiałem o nim walczyć. Zresztą to powiedział publicznie, dlaczego tu przyszedł, to jest Ruben Vinagre i chyba się nie pomyliłem.
no to nie Goncalo Feio jest odpowiedzialny za scouting w tym klubie, no bo z czego słyszymy, no to rzeczywiście ten pierwszy telefon do Rubena Vinagra był wykonany od Goncalo Feio, bo to jak czytamy w pierwszym oficjalnym wywiadzie dla Legii Warszawa, Ruben Vinagre po prostu potwierdził, że gdzieś tam zajmował się swoim małym dzieckiem i wtedy otrzymał telefon od Goncalo Feio, który powiedział mu, że chce go ściągnąć do Legii, bo wcześniej gdzieś tam po prostu z Goncalo się przecięli, z Goncalo się znali z Portugalii. Wracając do samego Radka Mozyrko, sytuacja wygląda tak, że on przekazywał listy zawodników do Goncalo Feio. Ja też mam takie informacje, no bo jednak Goncalo Feio, z czego słyszę, weryfikował te poszczególne nazwiska u chociażby zawodników, nie wiem, których znał z młodzieżowej Legii Warszawa, czy po prostu, po prostu dzwonił do jakichś Polaków którzy grali za granicą. No i wiem, że jednym z takich zawodników, do którego zadzwonił Goncalo Feio, jest Krystian Bielik, którego też akurat dobrze znam. No i dostał on gdzieś tam kilku zawodników z Championship, czy też League One, bo Radek Mozyrko gdzieś tam wysłał kilka opcji także z tego terenu. No i były jakieś tam trzy opcje. Okazało się, że dostał Goncalo Feio informację, że jeden zawodnik się nie nadaje, drugi no to raczej też nie poziom na pewno pierwszego składu, a jak patrzymy na trzeciego, no to słuchaj, tu jakiś błąd musi być, bo tak naprawdę ten zawodnik od dwóch tygodni pauzuje i na parę miesięcy wypadł. To chyba oni ci tej shortlisty nie zaktualizowali. No więc musimy tutaj zwrócić uwagę, że na pewno też te informacje przekazywane od Radosława Mozyrko nie zawsze miały pełny ogląd tego, co wiemy o danym zawodniku. No bo jeżeli dochodzi do sytuacji, że gdzieś tam dostaje Goncalo Feio, jak słyszę, zawodnika, który jest kontuzjowany i on ma go ocenić, no to raczej zbyt profesjonalne nie jest. Ale dochodzimy też do drugiej kwestii, którą ujął w swoim artykule Szymon Janczyk, że Goncalo Feio jednak chwalił tych zawodników, jednak on chciał tych zawodników. Sam pamiętam różne konferencje prasowe na początku pracy Goncalo Feio. No rzeczywiście gdzieś tam były takie słowa, bo też no, z drugiej strony sobie myślę przy takich artykułach, co ma taki trener powiedzieć? Czy on ma powiedzieć na wejściu na konferencji prasowej czy w wywiadzie, że nie czekał na tego zawodnika, nie chciał tego zawodnika? No inna sprawa, jeżeli rzeczywiście było tak, jak pisze Szymon, że te słowa były artykułowane w kierunku Radka Mozyrko, no ale tutaj akurat tej wiedzy, wiedzy nie mam. No nie wiem, jak to wyglądało od środka, natomiast gdzieś no po prostu te konferencje, jeżeli bierzemy tylko to pod uwagę, to, to akurat mnie nie dziwi, tak samo jak zaskoczyły mnie te telefony, no bo pytanie, jakie miał przekonanie Goncalo Feio do danego zawodnika, bo jeżeli rzeczywiście dostał pełny ogląd wad, zalet danego piłkarza i dzwonił go, przekonywał do przyjścia do Legii, no to oczywiście tutaj rozkładamy winę jeden do jednego. Natomiast no z drugiej strony też to, żebyście mieli taki pełny ogląd sytuacji, to jest normalna praktyka, no bo mam dobry kontakt z Bartkiem Grzelakiem z Újpestu i wiem, jak taki proces scoutingowy wygląda, no bo on czasami do mnie nawet dzwoni, bo nie mają tutaj skauta w Polsce, a czasami skauci gdzieś tam zerkają, wyszukują zawodników z naszego rynku i pyta, no znasz pewnie więcej szczegółów, możesz się dowiedzieć w szatni, jaki to zawodnik, no bo tam gdzieś skauci dokładnie mi tego nie rozpisali. Czasami mu gdzieś tam takie informacje sprzedaję, przekazuję i nawet mogę wam w tajemnicy powiedzieć, że bardzo możliwe, że w Polsce niedługo będzie taki transfer na linii Ekstraklasa, a także Liga Węgierska, czyli Újpest, ale jakby tutaj z tych prywatnych, prywatnych koneksji no nie będę zdradzał, bo, bo wiem, jak to wygląda i nie będę nikomu tutaj psuł i utrudniał pracy.
Natomiast w ten sposób wygląda taki proces scoutingowy. No i zastanawiam się po prostu, jak to wyglądało, bo wiem, że też no, zawod- zawodnik zawsze rozmawia przed transferem z trenerem, więc to, że Gonzalo rozmawiał z tymi zawodnikami, to dla mnie jest normalne. Przejdźmy do kolejnej kwestii. Jak to wyglądało okienko po okienku? No i to pierwsze okienko rzeczywiście musimy powiedzieć sobie szczerze, że było bardzo blade, ale jak spojrzymy na kolejne okienko, tutaj już mamy zdecydowanie więcej zawodników, którzy w Legii Warszawa się sprawdzili. Oczywiście Nawrocki to był piłkarz, który został tylko wykupiony, wcześniej już grał w Legii Warszawa. Natomiast czy Augustyniak, czy Wszołek to byli piłkarze, którzy Legii Warszawa pomogli, a dodatkowo mamy Kramera i to jest ciekawe. Kramer jest, uwaga, jedynym zawodnikiem, którego Legia Warszawa sprzedała ze sprowadzonych zawodników podczas kadencji Jacka Zielińskiego. Kolejne okienko mamy Pekharta. Wiemy, że tutaj wielkiego szału nie ma. Lato dwadzieścia trzy, no na plus możemy powiedzieć, że Kapładi, bo ostatnio gra nieźle. Przy Gualu mamy cały czas mieszane odczucia. Pankow zdecydowanie na tak, przynajmniej podczas kadencji Jacka, e, przepraszam, Goncalo Feio, bo wcześniej wyglądał słabiej. Elitim też myślę, że to jest transfer na plus. Bo jak patrzymy sobie na zimę dwadzieścia cztery, tutaj mamy oczywiście Zybę, a także plusik przy Morisicie. Kolejne transfery. Alfarela, no to ostatnie okienko transferowe naprawdę było nieudane, bo mamy minusy przy Alfareli, mamy minusy przy Barsi, przy Gonsalvesie. Nie znamy tak naprawdę Mendesa Dudzińskiego, kontuzjowany w tym momencie Ojedele, chociaż początek obiecujący. Na plus zdecydowany Winagr, no takie mieszane, ale bardziej na plus momenty miał w Legii Warszawa Luquinhas, a także zdecydowany minus przy Nsame. Tak to wszystko wygląda, natomiast ja mam duży znak zapytania, jeżeli chodzi o pracę scoutingu, jak sobie szerzej analizuję tę listę. No bo na przykład mamy takie nazwiska jak Wszołek, jak Baku, jak Carlitos, jak Nawrocki, który oczywiście po prostu został dalej podpisany, Kapładi czy kilka innych nazwisk, które my bardzo dobrze znamy z Ekstraklasy, czy tak jak Augustyniak, to jest po prostu piłkarz, który w Legii nie grał, ale grał w Ekstraklasie, grał wcześniej za granicą. Cała Polska go zna i nie potrzeba wielkiej pracy scoutingowej do tego, żeby tego piłkarza wynaleźć. Ale jak patrzymy sobie na te transfery, do których rzeczywiście praca scoutingu była potrzebna, no to myślę sobie tak. Patrzymy sobie na zimę dwadzieścia dwa. Strebinger nie wypał. Werbić również nie wypał. W lecie dwadzieścia dwa mamy tylko jednego zawodnika spoza szablonu, o którym mówiłem, czyli spoza tych zawodników, których znamy jako kibice i ludzie bardzo, bardzo dokładnie oglądający Ekstraklasę. Mamy tutaj Kramera, który akurat tutaj można powiedzieć, że kilka bramek zdobył dla Legii Warszawa, które były ważne, a przede wszystkim zarobił trochę pieniążków dla tego klubu i to na pewno na plus. Zima dwadzieścia trzy, również mamy Pekharta. Dalej, Burch nie wypał, Diaz nie wypał, Pankow na plus, chociaż od pewnego momentu, początek trudny, ale tutaj na pewno plusik możemy postawić. Elitim uważam, że również zdecydowanie na plus. Dalej, plusik przy Morisicie, Zyba nie wypał i ostatnie okienko. Alfarela nie wypał, Barcia nie wypał, Gonsalves nie wypał. Przy Mendesie Ducińskim znak zapytania, bo to melodia przyszłości, podobnie jak o Jedele, chociaż tutaj pół na pół, bo jednak ten początek był bardzo obiecujący, Nsame nie wypał. Winagr, który, no tak jak słyszymy, był sprowadzony przez trenera Goncalo Feio. Czyli tak naprawdę spośród tych zawodników, o których my mówimy, że są sprowadzeni spoza całego szablonu, to mamy co najwyżej trzy plusiki. Oczywiście problemem gdzieś może być to, że nie masz odpowiednich zastępców, kiedy ktoś ci wypadnie, co można kalkulować przy tylu spotkaniach, kontuzje, kartki, wiadomo. Natomiast dla mnie problemem dzisiaj Legii jest to, że ja nie mam przekonania, że ma dzisiaj Legia takiego zawodnika z potencjałem sprzedażowym, który na przykład w sezonie, gdzie powinie ci się noga, a to można kalkulować, <clears throat> może zasypać jakąś dziurę budżetową. Bo jednak no, Legia dzisiaj sprzedała fajnie Bartka Slisza, sprzedała za super pieniądze Ernesta Muciego, którzy też gdzieś tam przyszli z poprzedniego rozdania Radka Kucharskiego. Natomiast obiektywnie to dzisiaj Legia nie ma takiego zawodnika, który ma duży potencjał sprzedażowy. Radosław Mozyrko mówił kiedyś w Prawdzie Futbolu takie słowa.
I na przykład tu pochwalę Jacka, bo Jacek jako lider projektu dużo rzeczy wziął na siebie, a wcale to nie on popełniał błędy, tylko kto inny, a wziął wszystko na siebie. Ostatnio widziałem, że sporo jest krytyki na niego, a to tak naprawdę to <laughs> nie jest, nie jest do końca sprawiedliwe.
No i rzeczywiście Jacek Zieliński był tym liderem projektu, tylko teraz jako lider projektu ponosi konsekwencje. I też pytanie, co będzie dalej z Radosławem Mozyrko, bo wiemy, że Legia Warszawa będzie szukała nowego dyrektora sportowego. W, według komunikatu w te poszukiwania będzie także zaangażowany Jacek Zieliński. Tylko pytanie, czy tutaj ten nowy dyrektor sportowy będzie z tym działem scoutingu chciał pracować, czy na przykład będzie szukał sobie nowego działu scoutingu. No bo w tym dziale scoutingu mamy między innymi takie nazwiska jak Norbert Misiak, Tomek Kiełbowicz, czy też Piotr Włodarczyk. To są te osoby ściśle współpracujące z Radosławem Mozyrko. Także też znak zapytania, jaka będzie przyszłość tego działu scoutingu, co wymyśli nowy dyrektor sportowy. Ale to nie było tak, że Jacek Zieliński miał tylko same negatywne strony swojej kadencji. Bo jeżeli chodzi o plusy, to przede wszystkim selekcja trenerów, bo naprawdę miał nosa do trenerów. Ściągnął Aleksandra Vukovicia, W trudnym momencie w Legii Warszawa Aleksandar Vuković utrzymał ekstraklasę, co jakby głupio nie brzmiało, no jednak było pewnym zagrożeniem w tamtym sezonie. Następnie nie przedłużył z nim kontraktu, ale ściąga Kostę Runjaicia, który też przenosi po tym słabym sezonie, fatalnym sezonie dla Legii Warszawa, zespół na kolejny poziom, bo e, awansował do europejskich pucharów, zdobył wicemistrzostwo Polski, co wiadomo, dla kibica Legii zawsze kluczem jest, wice, jest mistrzostwo, natomiast no, po tak słabym sezonie wicemistrzostwo trzeba docenić i mamy trofeum w postaci Pucharu Polski. Następnie wchodzi do fazy grupowej Ligi Konferencji. Wiemy, że później to łączenie wychodziło słabo, natomiast tak naprawdę jak patrzymy sobie na tego szkoleniowca, no to w dużej mierze na plus można jego kadencję ocenić, podobnie jak Goncalo Feio, gdzie odkładam w tym momencie jego zachowanie, ale patrzę na boisko i jakim jest profesjonalistą, jak podchodzi do swoich obowiązków, o czym mówi tak naprawdę każdy, między innymi zawodnicy Legii Warszawa. Najlepszy trener?
Ogólnie na świecie?
Nie, z którym pracowałeś.
Czy z którym pracowałem? Yy, Goncalo Feio.
No to Goncalo Feio na razie te cele też realizuje, bo to jest awans w poprzednim sezonie do europejskich pucharów. W tym momencie gra o zwycięstwo w Pucharze Polski, gra dalej w Lidze Konferencji. No i można może mały minusik zapisać, na pewno nawet, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, ale z drugiej strony wiemy, jak trudno się łączy nam te europejskie puchary z ligą i w tym momencie to jest tylko sześć punktów straty do Lecha Poznań i odrobić to można, a można było nawet wcześniej i to na pewno ten minus, gdyby nie głupie potknięcia jak ze Stalą Mielec. Mówiliśmy o tych relacjach Goncalo Feio z poszczególnymi osobami w klubie. Kolejną ważną osobą jest Marcin Herra i z czego słyszę z otoczenia klubu, tam te relacje naprawdę wyglądają bardzo dobrze, szczególnie ze strony Goncalo Feio, który go szanuje za po prostu swój profesjonalizm, ale jak nie szanować takiej osoby, która, powiedzmy sobie szczerze, robi kapitalną robotę. Jeżeli chodzi o frekwencję w tym klubie, to naprawdę jest europejska topka. No oczywiście został też włączony do działu sportowego, jak mieliśmy to w ostatnim komunikacie Legii Warszawa, ale wiemy, że to tak naprawdę było zagranie P R-owe pod publiczkę, pod lepsze spojrzenie kibiców na klub, ale no nie wiem, czy to miało podobny efekt. Co do Jacka Zielińskiego, możemy jeszcze zwrócić uwagę na jeden plus. Jak były te przepychanki z Goncalo Feio, to też musimy być realistami i spojrzeć na to, jak to wyglądało, że i Aleksandar Vuković narzekał swego czasu na Jacka Zielińskiego i współpracę z tym pionem sportowym. Podobnie było u Kosty Runjaicia, który narzekał, że nie ma żadnego wzmocnienia za sprzedanych za duże pieniądze Slisza czy też Muciego, co no, powinien do tego się klub zdecydowanie przygotować, ale no tutaj na pewno plus, bo choć mówiło się, że Jacek Zieliński według jednej z plotek zwolnił Kostę Runjaicia przez to, że ten narzekał na transfery i brak zastąpienia Slisza, To sam mówił na konferencji prasowej i posłuchajmy tutaj, to są te słowa.
Ta wypowiedź absolutnie nie miała żadnego znaczenia, chociaż, chociaż przyznaję, że ja też mógłbym o wielu rzeczach mówić, ale, ale biorąc pod uwagę to, jaki rodzaj współpracy narzuciłem w klubie dwa i pół roku temu, mówiąc o tej współpracy, miałem na myśli też i jakby dzielenie się władzą, dzielenie się odpowiedzialnością też na zewnątrz.
No właśnie, czyli tak naprawdę Jacek Zieliński ani razu nie podważał kompetencji żadnego z trenerów i to na pewno plus za całej kadencji Jacka Zielińskiego. No i na koniec do analizy został nam sam Goncalo Feio, gdzie ta analiza, ona wydaje się prosta, bo to już wybrzmiało podczas całego tego materiału. Jeżeli chodzi o sam sport, Goncalo Feio, jak mówią sami zawodnicy, to jest wielki profesjonalista. Nawet samo to, że on wczoraj nie wrócił w ogóle do Polski po tym meczu w Sztokholmie, tylko poleciał na Wyspy Brytyjskie, pojechał na spotkanie Evertonu z Chelsea po to, że no jednak Chelsea może być jednym z rywali w Lidze Konferencji Europy. Postanowił pooglądać Chelsea, dodatkowo poprzyglądać się innym zawodnikom albo na przykład porozmawiać z młodymi Portugalczykami, którzy także są w Evertonie. Jest szansa, że może kogoś uda się wyciągnąć. Pewnie też takie rozmowy tam się odbyły. A jeżeli chodzi o minusy, no to jest wszystko jasne. Minusem jest sama sytuacja w Sztokholmie, czy nawet to, że poniosły Goncalo Feio emocje po meczu z Brøndby. No, ale o tych minusach my tak naprawdę wiedzieliśmy jeszcze przed tym, jak Goncalo Feio przychodził do Legii Warszawa. To w sumie czy może kogokolwiek to zaskakiwać? No wydaje mi się, że nie. Też bierzmy pod uwagę, że w jakiś sposób też sam Jacek Zieliński no, brał pod uwagę, że tego typu zachowania mogą mieć miejsce i tak też w tym momencie mamy w Legii Warszawa. Wiemy, że z Jackiem Zielińskim nie przedłużono kontraktu, natomiast Goncalo Feio też z końcem sezonu może z Legii Warszawa odejść, jeżeli Legia Warszawa z nim tego kontraktu nie przedłuży. Dziś dla Goncalo Feio to jest nie tylko walka o wyniki, ale walka także o swoją trenerską przyszłość. Wisi nad nim bat tej kary, która może zostać uaktywniona, jeżeli Goncalo Feio znowu delikatnie gdzieś tam złapie wiatr w żagle i mu się coś w głowie odklei. Ale jeżeli do tego nie dojdzie, jeżeli będzie wykonywał swoją pracę jak do tej pory, czyli prawie że w większości przypadków jak należy, możemy brać pod uwagę, że będzie przedłużony kontrakt z Goncalo Feio, ale dziś cała Legia i pewnie kibice, a także sam Goncalo Feio, wszyscy czekają na to, kto będzie nowym dyrektorem sportowym, bo pewnie od tej osoby głównie będzie zależała przyszłość tego klubu. A tymczasem, jak to już wiecie, mam taki sweterek, który mogę tutaj zaświecić. On się ładnie będzie świecił i my składamy wam wszystkim jak najlepsze, jak najserdeczniejsze Życzenia świąteczne, życzymy wam wesołych świąt. Jak z kimś się nie zobaczymy, to życzymy także dobrego nowego roku, a wydaje mi się, że sam Goncalo Feio no też potrzebuje tych życzeń, potrzebuje tych życzeń Jacek Zieliński, któremu pewnie jakaś tam łezka pocieknie po tym zwolnieniu z Legii Warszawa. Potrzebuje tych życzeń Dariusz Mioduski, potrzebuje także Radosław Mozyrko, a także życzymy wszystkiego najlepszego nowemu dyrektorowi Legii Warszawa, a także wszystkim kibicom Legii Warszawa, a także innych klubów, po prostu wszystkim oglądającym kanał sportowy. Wesołych świąt.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.